Nie, nie podoba mi się.
Silento, Silento, Silento. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik poświęcę na to, czego używam do rysowania, jak rysuję. O ten filmik naprawdę prosiliście mnie bardzo długo, dlatego stwierdziłam, że w końcu muszę się spiąć i go nagrać dla Was, ponieważ zadajecie mi tyle pytań na Asku, Facebooku, że stwierdziłam, że filmik będzie najlepszą odpowiedzią na Wasze pytania. Dlatego mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zaczynamy. Więc żeby obrazek powstał, oczywiście muszę go na czymś narysować. I już Wam pokazuję, na czym rysuję. Od razu będę Wam pokazywać również obrazki. Zazwyczaj rysuję na takich prostych blokach technicznych, o taki z czerwonym cyrklem. Takie bloki kupicie w Empiku. Albo yy, taki blok techniczny. I to są dwa bloki techniczne, które tylko i wyłącznie kupuję od początku chyba, odkąd zaczęłam rysować. I teraz Wam pokażę efekt obrazka i na przykład Igi biała kartka i tak to wygląda, jest twarda oczywiście, dlatego obrazek o wiele lepiej i ładniej wygląda. Następnie mam taką ogromną kolekcję y, bloków do rysowania czy malowania z Canson. Uwielbiam te bloki, one są typowo takie do rysowania właśnie. Ten fioletowy jest taki szary. Kartka jest, nie jest czystą bielą, yy, więc yy, ziarenka ma takie delikatne i obrazek na nim wygląda o tak. Tutaj mamy Harry'ego Pottera, czyli Daniela. Następnie mam taką kolekcję rodzinną, że tak powiem. Od najmniejszego do największego, czyli A trzy, A cztery i A pięć. Na A pięć mało rysuję, na A trzy zdarza mi się, aczkolwiek jest to mój nowy blok, dlatego jeszcze jest nieotwarty, gdzieś tam stary leży, więc stwierdziłam, że pokażę Wam właśnie ten. Do tego bloku już są widoczne na nim takie kropki, ale jest on y, na cienkim papierze, a również mam taki sam z Cansona y, z ropowatymi kartkami, ale na już grubym papierze, co ładny efekt nam daje. I na przykład tutaj mogę Wam pokazać y, na cienkim wygląda tak, a na grubym obrazek wygląda tak. Więc e, może tego nie widać na oko, jednak czuć i w rysowaniu łatwiej mi się rysuje na grubszym bloku niż na cieńszym, ale i ten, i ten Wam e, mogę polecić. Jeśli zdarzy mi się tak, że zabraknie mi bloku technicznego, a czasem tak jest, i nie chcę rysować na papierze z Cansona, po prostu biorę swój szkicownik i jeśli nie chcę mieć rysunków w szkicowniku, po prostu wyrywam Jedną z kartek, no i później rysuję. Ta, ta kartka nie jest A cztery, jednak bardzo się też fajnie na niej rysuje. Więc też mi się zdarza coś takiego. Więc to by było na tyle z papieru i z tego, na czym rysuję. Dalej przejdziemy do kredek. Więc tak, moimi pierwszymi kredkami, którymi zaczęłam rysować, są to kredki ze, mm, z firmy Staedtler. Kupiłam je za trzydzieści złotych również w Empiku. Mamy tutaj dwanaście kolorów, już mi tak trochę, widzicie, ubyło. Ale pokażę Wam zaraz mój pierwszy obrazek kredkami. Mój pierwszy obrazek tymi kredkami to w ogóle mój pierwszy obrazek kredkami była t-, był to właśnie ten obrazek Miley Cyrus. I to wygląda tak. Najpierw Wam pokażę wszystkie kredki, a później będę Wam y, oceniać, co, czymi, czy, którymi się lepiej rysowało. Następne kredki mam z Polycolor. Ich jest tutaj dwadzieścia cztery. I obrazek, y, gdzie ich używałam, jest tutaj. Y, również Miley Cyrus, tak się złożyło. Ale mam tutaj Miley Cyrus, a tutaj też y, Perry. Y, więc to są y, te kredki. I ostatnie kredki moje ulubione i zarazem najdroższe z tych wszystkich, ponieważ jest aż sto trzydzieści dwa kolory, są to Prisma Color. Prisma Color, tutaj mamy wszystkie kolory, jakie się znajdują w tym pudełku. Są to naprawdę bardzo drogie kredki i w Polsce ciężko je bardzo dostać. Chyba że pojedyncze, chociaż nie wiem, czy to się opłaca kupić pojedyncze. No i tutaj już kolory są zaawansowane. To jest coś właśnie takiego. Yy, więc teraz czym się różnią te, te kredki? Kredki różnią się grubością. Grubością i twardością oczywiście. Yy, jeśli chodzi o te, no to yy, jak rysujemy nimi, to widać ziarenka jeszcze. Jest to takie niedoprecyzowane. Obrazek, no widać, że jest rysowany. Polycolor są nieco lepsze i naprawdę to był jeden z moich ulubionych kredek, którymi rysowałam, ale jeśli już bardzo lubicie rysować naprawdę i wiecie, że coś z tym będziecie chcieli robić, że umiecie to robić, no to polecam Wam te kredki, ponieważ one idealnie, nie dość, że to są tak jakby y, pastelowe kredki, ponieważ się rozcierają bardzo dobrze, y, łączą się z innymi kolorami i wtedy obrazki wyglądają bardzo realistycznie, dlatego czasem mi piszecie pod zdjęciem, pod obrazkiem, który dodałam, że one wyglądają jak, że myśleliście, że to jest po prostu zdjęcie. Dlatego one dają taki y, efekt. Jednak do końca jeszcze ich nie opanowałam, bo widziałam, y, bo są osoby, które lepiej tymi kredkami władają. Ja się uczę, zdecydowałam się na te kredki, był to mój prezent w ogóle pod choinkę dla, w tamtym roku, więc już w sumie obchodzę się z nimi rok. Ale naprawdę jestem z nich strasznie zadowolona.
I po prostu najlepsze jest to, że jest bardzo ogromny wybór w, kolorów, w kolorach, no bo wiadomo, że dwanaście a sto trzydzieści dwa kolory to jest duża różnica i możemy wtedy bardziej dopasowywać różne rzeczy, na przykład skórę. Jeśli chodzi o właśnie skórę, no to tutaj mamy tyle kredek, jeśli chodzi o skórę, że możecie sobie na każdy, każdy odcień cery znaleźć. No i jeśli chodzi... Aha, jeszcze niedawno sobie kupiłam y, takie kredki, metaliczne kredki. Y, bardziej mi, y, naj, najbardziej zależało mi na złotym i na tym rudawym, ponieważ y, czasem im się przydadzą takie i naprawdę też ładnie wyglądają na pracach. No i czasem posługuję się jeszcze cienkopisami, zwykłe e, cienkopisy z Tesco. E, czasem poprawiam, jeśli chodzi o poprawia-, jeśli chodzi o poprawianie oczu, to właśnie poprawiam cienkopisem czarnym albo czarnym e, długopisem. No i tak samo niektóre rzeczy, na przykład fragmenty włosów albo ubrania, to też ym, cienkopisy się idealnie sprawdzają. E, jeśli chodzi jeszcze o moje rysowania, to pewnie widzieliście, że czasem rysowałam markerami. Markerami, zwykłe markery też z Tesco czy z innych tam takich większych sklepów. I y, obrazki markerami wyglądają, tutaj pewnie już niektórzy widzieli, bardzo ładnie to by wyglądało na ścianie, jako taka właśnie fototapeta. Kiedyś miałam tak zrobioną szafę całą i naprawdę to ładnie y, wyglądało, jakiś efekt to robiło. Tutaj jeszcze mam takie z czarnym tłem. No i jeśli chodzi o ołówki, to używam zazwyczaj trzech rodzajów ołówków. E, te takie czarne z żółtymi paskami to są z, te, z Tetisu. E, od, ja zawsze od H, od H dwa do B sześć, B osiem, różnie naprawdę. I tak samo mam jeszcze e, k-, takie ołówki szare e, z, i one tak samo je mam tutaj dwa B, pięć B, B. No naprawdę różne grubości, bo jeśli już szkicujecie ołówkami, to polecam Wam różne grubości, bo wtedy możecie ładnie sobie cieniować. Tutaj mam obrazek mój pierwszy, który zapoczątkował, że zaczęłam wrzucać zdjęcia i obrazki na stronę. Jest to ten obrazek Demi Lovato, właśnie rysowany tymi szarymi ołówkami. I jeszcze używam y, czasem y, ołówków y, Pensan, tych niebieskich. Też bardzo je lubię i jestem z nich zadowolona. Y, no i tutaj mam obrazek y, wykonany y, tymi właśnie ołówkami. I to wygląda tak. I ostatnio jeszcze spróbowałam narysować samą czarną kredką i dwoma ołówkami i właśnie tutaj jest ten obrazek Daniela, narysowany trzema rzeczami. Jeśli chodzi o węgle, to, to też używam ołówków węglowych i tutaj mam jakieś chińskie Charcoal Pencils z Mariesu. Dostałam je na Yy, dostałam je na urodziny. Jest tutaj węgiel w drewnie, czarny, dwanaście sztuk, miękkie. I nimi naprawdę się też bardzo ładnie rysuje, a szczególnie rozmazuje. I jeśli, jeśli lubicie bardziej rysować yy, ołówkiem, to polecam Wam właśnie takie rzeczy. I jeszcze mam węgiel w takiej postaci i też kupiłam właśnie to w Empiku, jak się nie mylę. Tutaj jeszcze mam cały zestaw tych y, szarych ołówków, dwanaście sztuk i to są te ołówki szare y, Gran. Y, polecam Wam właśnie w takich zestawach, bo się chyba nawet bardziej opłaca y, kupić. A jeśli chodzi o moje rysowanie y, na kubkach, tutaj mamy jeden kubeczek, tutaj drugi z Harrym i z Niallem, tutaj mamy takie i takie. E, to też kupiłam to w Empiku. To jest takie, oto mam trzy super. To są żele kolorowe konturówki do efektów trzy D, trzy D. Farba akrylowa na bazie wody nadaje się na każdą powierzchnię, wstrząsnąć przed użyciem. E, nie pamiętam, ile to kosztowało. Aha, sześć złotych to kosztowało. E, I e, jak to robię? Na początku to jest szary kolor chyba tylko, więc e, na kubeczek nakładam właśnie ten żel. Następnie wysycha to, rzeźbię to igłą czy cokolwiek, żeby kontury były ładniejsze, zaostrzone, na przykład jeśli chodzi o włosy. No i później poprawiam wodoodpornym, obojętnie jakim e, markerem. Ale zazwyczaj właśnie widzicie, tu jest czarny, tu też jest czarny. I później sobie jakoś ozdabiam jakimiś koraliczkami. I to tak ładnie potem wygląda. Jeśli chodzi o malowanie farbami, to za bardzo się w tym nie czuję dobrze, dlatego wolę rysować kredkami i ołówkiem. Chociaż powiem Wam, że na początku mojej przygody z rysowaniem nie wyobrażałam sobie w ogóle rysować kredkami. Ołówki to były dla mnie tylko i wyłącznie ołówki i wolałam tylko ołówkami. Później jak zaczęłam kredkami, to pokochałam kredki. No i jeśli chodzi o rysowanie, malowanie farbami, to mam tylko ten taki jeden obrazek Ariany i powiem Wam, że nie czuję się najlepiej w tym malowaniu. Nie mam też jakoś super farb do malowania, ani takich rzeczy. To, były, to jest obrazek narysowany zwykłymi farbami, ale no daje to jakiś ładny efekt, też by mi się podobało. Jednak myślę, że na razie zostanę przy kredkach i dopracuję idealnie kredki, a dopiero później kiedyś tam zabiorę się za malowaniem. Więc... A jeszcze jeśli chodzi o gumki, jakie używam do gumowania, to jest to zwykła gumka, nie wiem skąd, chyba z Biedronki. Albo to używam te zwykłe gumki, albo takie są szare i one są jak plastelina w dotyku. I one w ogóle nie mają grudek po gumowaniu, dlatego to jest taki jedyny plus. Jednak y, bardziej preferuję te, ponieważ te gumki specjalne takie do gumowania tego zaawansowanego, czy nie wiem jak to nazwać. Yy, są niby lepsze, jednak mnie denerwuje to, że to jest takie miękkie strasznie i jak mm, to później gumuję, to niewygodnie mi po prostu, dlatego wolę te klasyczne z gumki. Yy, no, więc myślę, że to by było na tyle z tego wszystkiego, co Wam powiedziałam o rysowaniu. Chyba więcej nic nie miałam Wam przekazać, chyba wszystko Wam powiedziałam. Yy, jedynie co, no to tak jak mówię, z tym malowaniem to Wam za dużo nie powiem, ponieważ nie używam farb i nie maluję farbami. Yy, o kredkach Wam powiedziałam, o ołówkach powiedziałam i o blokach też Wam powiedziałam. Wszystko zazwyczaj kupicie w Empiku, w Tesco albo w takich specjalnych papierniczych sklepach do rysowania, czy tam w ogóle w każdym papierniczym. Yy, jeśli chodzi o cieniowanie, yy, to cieniuję zazwyczaj yy, chusteczką albo mm, jak już nie używam pędzli do malowania, to używam ich do rozcierania. I właśnie ten obrazek Kary jest y, cieniowany y, pędzelkami y, i chusteczką, a również też y, jak macie pałeczki do uszu, to też idealnie się nimi właśnie takie drobniejsze elementy rozciera. Zakazane jest cieniowanie tłustymi paluchami, więc nie cieniujcie rękami, palcami, tylko właśnie pędzelkami, chusteczkami, y, pałeczkami do uszu. Macie od wyboru do koloru, więc myślę, że to każdy ma pod dostatkiem w domu, dlatego spokojnie możecie e, to robić. No i oczywiście obrazek wtedy wygląda na lepszy. W sumie o rysowaniu bym mogła Wam mówić naprawdę bardzo dużo, no ale myślę, że ten filmik już jest wystarczająco dość długi, że starczy już tego mojego gadania. A jeśli macie oczywiście jakieś pytania, to zadawajcie pod tym filmikiem, to wtedy może albo nagram kolejny filmik coś z rysowaniem związane, albo właśnie Wam y, odpowiem na Asku. Tutaj macie mojego Aska, wbijajcie na Aska, czy odpowiem Wam właśnie na dole w komentarzu pod filmikiem. E, więc tak, no cóż, jeśli filmik Wam się spodobał, to oczywiście komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, udostępnijcie go. Możliwe, że wasi znajomi też chcą się czegoś dowiedzieć o rysowaniu, a może ja właśnie tym filmikiem to umożliwiłam im, dlatego udostępniajcie. No i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki!
Tasty, tasty. Fergalicious, def, Fergalicious, def, Fergalicious, def, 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 Fergalicious definition make them boys go crazy. They always claim they know me, coming to me, call me Stacy.
Hey, Stacy.
I'm the F to the E.